Dobra, na razie jest tak w miarę przyjemnie.
Ło, tak krzyczałeś, że się
Dobra, czyli co? Easy Skill Test, epizod 5, czyli piąty skill test od Danko 3.
Wydanko, czy?
Danko 3.
Naszego ulubionego twórcy ostatnio, który nas czasami zaskakuje, a czasami nie zaskakuje.
Tak.
Czemu jestem ostatni?
Czasami pozytywnie, czasami nie.
Nie wiem, tak wyszło.
Pamiętajcie, że to jest skill test, więc nie ścigamy się. To jest przede wszystkim kwestia skilla.
Dobra, pamiętam, to nie jest skill test i ścigamy się.
To jest przede wszystkim kwestia... No chłopie!
No co, chłopie?
No co robisz?
Leż tam.
Broń włączona.
Kurde.
Dawaj!
O kurde też. Ale ten już trafił, bo strzelać, czaisz?
Co za... No bo pojechaliście przodem.
Co cię tam wzięło na to strzelanie, panie Pawełku?
To cię tam coś się w tyłku przewracało.
No przepraszam, tak mi wyszło.
Pawełek z adwokatem.
Dobra, ogólnie pamiętajcie, że to jest skill test, więc...
No, albo bez.
A to muszę chyba bardziej się rozpędzić, nie?
<laughs> Albo bez. Tak.
A!
O, dobra.
Ej, dostałam boosta od ciebie i poleciałam
Nie, słuchajcie,
Ło, to chyba...
daleko.
Za daleko?
specjalnie wziąłem i włączyłem tryb
Ja na styk
No.
GTA.
doskoczyłem.
Ej, no bez ja nie doskoczę, nie?
Aha, Paweł nie doskoczył dwa razy, a my za drugim.
Ja nie mogę.
To znaczy, że jesteśmy... Co to jest tutaj?
Więc w razie czego możecie wychodzić.
Nie ma checkpointa. Tak, na
Co nie ma checkpointa?
Ej, no bez jaj, naprawdę to...
pewno wyjdę.
Ja.
Co ty byś chciał?
Nie! Nie! Do tyłu!
Nie, to trzeba się wycofać. Ja chciałem normalnie ten, ale to kurczę, widzę, że to strasznie daleko jest.
Do tyłu!
Co się trzeba wycofać?
<laughs> On tam na początku jeszcze jest, na
Co ty tam marudzisz do siebie?
No
No wiem.
tym początku.
ja się wycofałem, bo tu wyszła lipa.
<laughs> To mówiłem, że spoko, że włączył GTA, tryb GTA, ale tutaj, żeby wbiegać pod tą serpentynę, to się nie da.
No właśnie powiem ci szczerze, nie wiedziałem do końca, jak to będzie działało.
Wow, wow, wow. Gdzie się ryjesz,
Wow,
Mam.
żółty?
Joszelka, no!
Gdzie się żółty ryjesz?
Mam.
No przez ciebie spadłem!
O! Wall ride, moi drodzy, wall ride.
No i dobrze ci tak.
Joszelka!
Co ty tam marudzisz, żółciaku?
No normalnie spadłem przez ciebie,
Przepraszam.
Żółciak mi tu marudzi.
świnko jedna.
Jestem koloru brązowy, czyli kupa.
Gdzie tu...
Kupciak.
Oj.
Mów mi kupciak.
Tu mam.
Dobra, i tak
Znowu chcesz,
Wall
to miało być.
żółciak?
ride, wall ride.
Żółciak, czekam na ciebie.
Jaki wallride?
Chodź tu, żółciak.
A tam na górze na tych
No czekaj, no bo ja tu muszę...
No chodź, czekam.
serpentynach, czy jak to inaczej nazwać.
Ja dopiero na pierwszy wjechałem.
No widzę, słyszę.
Checkpointa w ogóle nie ma nic.
Cześć, żółciak.
No jest na końcu. <laughs> Żółciak.
Dobry.
Dzień dobry. No Paweł jest
Dobra,
Nazywasz
żółciak.
jedź no. Jedź.
go żółciakiem?
No, nazywam go żółciakiem.
Dlaczego tak robisz?
Dobra.
Myślisz, że to miłe?
No bo niezbyt.
Jest tam checkpoint? Mam nadzieję, że tak.
Nie ma.
<laughs>
O, rany, poważnie.
Nie ma checkpointa.
Jakbym czekał, to jeszcze czekaj na niego na górze, a potem go zepchaj przed checkpoint.
Co tam, czekaj. A żebyś tam spadła, a
Bo ja tutaj wygrywam.
Ja się nie bawię w takie rzeczy.
żebyś tam spadła. Zapałeś checkpoint?
Nie.
Aha.
<laughs> Mówię, że nie złapałam checkpointa. Nie strzelaj do mnie, parówo głupia. Bo ci zaraz
<laughs> Dobra.
Parówo głupia.
rakietę strzelę w twarz i będziesz...
Widzisz? A są jakieś... A są mądre
Papa.
No.
parówki?
Tą.
O.
Bardzo dobrze.
Tą tak.
O kurczę, a to takie... Wow!
Co tam?
Dobra, tutaj ewidentnie to nie jest takie oczywiste, że po prostu jedziesz prosto.
Tam krzyczysz? To jest nieoczywiste.
Że tutaj trzeba jednak troszeczkę, że tak powiem, tak, trzeba zwolnić na progach zwalniających.
No zwolnić musisz.
Dla mnie to nie było oczywiste.
No, dla mnie było.
Więc po prostu pędziłem.
Dla mnie na końcu nie było oczywiste.
I się wyrąbałem totalnie.
Ren, co ty robisz?
Ogólnie ten skill test prawdopodobnie będzie dla nas rozgrzewką
Ogólnie to nie, to nic.
Chyba tak, też myślę.
przed kolejnym. Tak podejrzewam.
Aaaa! Zapomniałem, że przód to tył, tył góra to bok.
O.
I co? Doskoczę? Czy doskoczę? Jest, Dytanko 3 sprawił, że
Tutaj zrobię tak fajnie.
Dobra, tutaj hopa.
doskoczyłem.
Tururu. Dobra.
O. Dobra, na razie jest tak w miarę przyjemnie, lightowo.
Ło! Czuję inspirację.
Ojejku, mam nadzieję, że mi się zapisało.
Chyba niezbyt.
No, chyba nie.
Czuję inspirację.
Bo nagrywamy sobie miniaturkę.
O ja, jaki cyklop.
Nie będę wam włączał już trybu GTA, naprawdę.
Ale to grozisz nam?
O.
Co ty tu nam grozisz? Milordzie Pawełku?
Dobra. Jak nie przejdziecie, to nie przejdziecie wtedy.
O nie!
Nie będzie schodzenia.
Czy ty grozisz?
Ale ja nie schodzę.
Tak?
Grozisz?
Oczywiście.
To nie groź.
Końcówka przed tą rurą, tubą jest specyficzna.
O. A tutaj co? Ej, to jest mega lightowy ten skill test jakiś na chwilę obecną.
Tam jesteś mega lightowy. Spokój się tam.
Jaki mega lightowy. A kto się tam na pierwszym etapie męczył?
Co to ma być za lightowy jakiś ten?
Mięczył?
<laughs> Mnie.
Mięczył się.
No mięczyłem się, no bo...
Ej, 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 co wy mnie łapiecie za
Mięczył się.
O.
słowa, których nie wypowiedziałem?
Mięczył się.
Tak wyszło, no bo tak wyszło, no kurczę.
<laughs>
Myślałem, że zdążę się rozpędzić, ale nie zdążyłem się.
Rozumiem.
O kurczę.
O nie, ja już jadę chyba tą rurą, co była na miniaturce.
Ja też.
Dobra.
Tylko ona trochę jest zdradziecka dla mnie.
No, nie wiem, kiedy się skończy, no nie?
Dobra.
I co jest na końcu, to jest najlepsze.
Bo wpadam w zakręty, w sensie w poślizgi.
O.
Ja nie.
No to jest nawet dość takie krótkie, bym powiedział chyba jednak ten skill teścior.
<laughs>
A nam, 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 nam.
Więc na pewno zrobimy jeszcze jeden, który będzie pewnie troszeczkę trudniejszy.
O nie, końcówka może zaskoczyć.
Czyli co, trzeba gdzieś podskoczyć, skoro zaskoczyć?
Oj, zaskoczy, możesz się skuć.
Aha, czyli rzuciłeś mi tam gdzieś minę przylepną.
Och.
Nie. <laughs>
Dzięki.
Nie, utknąłem w rurze, dobra.
Ja chcę tylko dojechać pierwszy. To moja motywacja, Joszelko.
Dobra.
Nie, spokojnie, to kurczę, nie wiem, co wy tak macie, żeby pierwszym,
To nie bądź paruwa.
Bo zawsze ty dojeżdżasz pierwszy
pierwszym.
No tak właśnie jest.
i my też chcemy.
No ale to wynika z faktu, że po prostu, kurczę, no...
Co wynika z
No
No co, no.
czego?
co?
No przecież nie będę na was czekał ileś tam lat, nie?
Ile lat?
<laughs> No to minut.
Minut, lat.
O, jakie fajne
No.
Spokój się.
skoki. I like this one.
Ej, no co jest z tą rurą? Co tak długoś tu jedzie? Ja się zżygam za chwilę.
Ona jest nieskończona.
No to zapnij pasy, Paweł. Jak żygaj, to na szybę.
Nie, ja mam chorobę lokomocyjną po prostu, więc...
Nie!
Dla mnie to jest mega po prostu męczące.
Nie, <laughs> nie, źle to zrobiłem.
To już. To już, to źle.
Dobra.
Bo przeskoczyłem jedną tarczę przeskoczyłem tutaj. A tą, którą przeskoczyłem, był na niej checkpoint.
A!
Jedziemy, Yoshelka!
Nie ma czekania.
Co wy tam robicie?
No pchnął mi Yoshelkę i przeskoczyliśmy
Wiadomo.
Paweł mnie przepycha.
razem.
No, to było fajne. Dziękuję, bo bez ciebie to bym nie doleciała.
O, dobra, chyba tamtędy trzeba jechać.
Jaka paruwa.
Tutaj w dół chyba, tak?
Co ja za głupoty robię?
Wow, a tu trzeba trochę szybciej!
Aha, dobrze, dzięki.
Dobra, no właśnie tak zauważyłem teraz. W trakcie lotu jak podjechałem, to mówię, o, jednak trzeba szybciej.
Dzięki.
Ale nie, słuchajcie, to jest jakieś mega lightowe po prostu.
Ale nie można też za szybko. Tam jesteś mega lejtowy teraz.
Żal. I zaczynam się skuć po prostu.
Nie kuj się.
Także ja myślę, że tego nie możemy zaliczyć do skill testa.
Wiesz, o co chodzi.
<laughs>
Chyba u ciebie w domu.
U ciebie w domu, Paweł, nie można tego zaliczyć do skill testa.
No właśnie.
A, okej, okej. No ale Yoshelka mieszkasz w tym samym domu, więc myślę,
A u nas można.
W domu?
Co za bzdura.
że tutaj zdecydowanie u ciebie też się nie zaliczy.
Nie!
No nie, no serio nie doskakuje i też cię nabrało to, rozumiem już. No i nie, i mimo to, mimo wszystko naszych starań znowu Paweł Paruwa jest na pierwszym.
O. Dobra.
Paweł Paruwa.
Co ty gadasz? Wyprzedziłem cię?
No bo pomyliłem jedną tarczę.
Ja tak samo.
<laughs>
Jak pomyliłeś tarczę? Jak można pomylić tarczę?
No bo można być albo na tarczy, albo z tarczą.
O kurczę. Dobra, teraz się też pomyliłem.
Tak, byłem bez tarczy.
Bo nie wiedziałem, co tam się dalej dzieje.
Wcześniej przeskoczyłem na tamtą jedną niżej, która była po checkpoincie, a checkpoint został u góry i nie mogłem nic z tym zrobić.
Nie!
<laughs>
Nie, ej, nawet spowalniacz mi nie zadziałał teraz.
No i dobrze ci tak.
Dobrze ci tak, bardzo serdecznie.
Co dobrze ci tak? Byłeś z przodu, to byłeś cwaniaczek, nie?
No dobrze ci tak.
<laughs>
Wiadomo. Zaraz cię dogonię. Kwestia chęci.
Kwestia wprawy i chęci.
O. Dobra.
Tak, teraz tu się muszę ładnie ustawić.
Tu się muszę ponawracać.
Nigdy.
No tak, nawracaj się, nawracaj.
Było. Dobra.
Oh yeah!
No i tak to się robi, o.
Dużo tych tarcz tu jest.
To nie?
No, dość sporo.
Trochę za dużo. Muszę się tu rozpędzić, no tak, na pewno.
Wow, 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 wow. A tu co?
Ach. Przy tej przedostatniej radzę uważać,
Ej, najgorzej, bo tu nic nie widać.
Dziękuję.
Ej, tu normalnie na wyczucie jechałem teraz.
że się nie trzeba aż tak rozpędzać. O, i wallride'ik. Tym razem zielony. Czyli będzie easy.
A, dobra.
Ajajajajaj.
Opa! Dobra, czekaj, tutaj tak.
Ajaj.
Aha.
To tam, aha.
Jest drugi wallride'ik, ale nie ma checkpoint.
Tak. Dokładnie.
No nie ma.
No i się skułem, no.
Trzeba sobie poradzić. No nie pluj.
O. Dobra.
Sorry, to jad.
Ej, no bez jaj, to jest mega, mega oszukane. To jakoś tutaj w ogóle są jakieś wspomagacze porobione.
Jak tam ten, był
Jesteś mega wspomagaczem.
normalnie ten, jak to się nazywa, takie coś, jakaś taka normalnie plandeka.
Landeka?
Jezu, jakie to jest długie po prostu.
Nie, może...
To jest takie długie.
O, siema.
No przecież to nie ma końca, tutaj jedziesz po... Masakra. Rentuwa, żeby nie spaść. Tam w ogóle checkpointa nie ma.
Dobra.
Przejedziesz całość, później idziesz górą, albo środkiem, teraz górą.
O nie.
Ja wypatruję już skrótów, ale nie ma.
Znaczy teoretycznie jakbyś wysiadł, to byś oszukał, nie?
Jeszcze tak.
No ale to nie na tym polega skill test.
No nie, no nie, nie.
Więc nie róbmy ten.
Zaraz będą pisali.
Faktycznie zwracam honor, to jest skill test.
Paweł zrobił bez oszukiwania.
No to
<laughs>
Zwracam honor, to jest skill test.
co?
W pewnym momencie to by się zaczął się teraz skill test.
Uhu!
O, Yoshelka, co to za fikołaj?
Chociaż teraz znowu jak jadę, to tak nie do końca.
No co to? Ja tutaj sobie przewracam się.
O. Okej, tu.
Ciapongi tu są.
Dobra, i teraz ja coś czuję, że tu będzie jakiś chyba, tu będzie jakaś niespodzianka.
Kontenero ciapongi.
Dobrze by było, jak trzeba było jechać na przykład inaczej.
Niespodzianka brzmi niespodziankowo.
Jakby to było strollowane tutaj, to bym się bardzo cieszył.
Niespodziewanie, no. Niespodzianki brzmią tak bardzo niespodziewanie.
Wow, i ta rura tam na dole jest, można sobie zobaczyć widoczki.
O.
Jakie duże.
To prawda.
Czekam na trolla tutaj, żeby był troll.
No to musieliby postawić lustro.
<laughs> A to co, Harry Potter?
Ale nie, nie ma chyba trolla. Więc, no nie, no bez jaj, no poważnie. Ja myślałem, że to, wiecie, jakby tam było trzeba tyłem przejechać, to byłoby lightowo, to byłoby super, to był faktycznie skill teścior.
To. Nie titoj.
A tu nawet tyłem nie trzeba było, tylko...
<laughs> Tylko przodem?
Ja nie wiem, co to w ogóle, patrzcie, jak łatwo jej to poszło. Co to ma być?
A jednak
<laughs>
Tak nie będzie.
nie.
Biorę drugi skill test w tym momencie.
Drugi skill test. Dobra, niech będzie.
Będzie trudniejszy, obiecuję. Dobrze, moi drodzy, skill test numer 6, również od The Danko 3.
Dzisiaj drugi.
I...
Ciągle zapominam, dlaczego biorę ten kupowy kolor.
Nie, no drugi, ale trzeci. Ale ogólnie szósty.
Chciałam ci zadać pytanie, dlaczego jesteś kupą?
Ale no. To. Czemu nie z
No
Bo mnie nikt nie
kupą?
Ren.
dotknie.
Czemu ma taką, jeszcze taką twardą jakąś?
Jeszcze brązowo.
Poszedł!
Ohoho! <laughs>
No i super start. Nie, nie, co, nie, nie wiem, no naprawdę.
No super, naprawdę, dzięki wielkie. Mówiłem, że będzie trudniejszy skill test? Mówiłem, no i jest trudniejszy skill test, zobaczcie. Są śmigła, które się śmiglą.
Mrugasz, stary.
Yoshelka, czy to jedzie tym kubką?
Mrugasz.
A, to ten, Ren, dobra.
No ja.
Bertbert. A czasem sfie.
Dobra, a żeby cię walnęło tam.
A czasem jeszcze ktoś tam z kimś tam nagrywałeś, nie wiem.
Uwaga!
No stary, opanuj się.
Ej, prawie, prawie ci wjechałem w baga...
No opanuj się.
Czekaj, tu nie, muszę się wycofać.
Ale macie małe panto, to uspokójcie się z tym swoim.
<laughs> Opanuj się, raz możesz być drugi.
O.
<laughs>
Co się opanuj? Nie ma się, panuj się.
Opanuj się.
Yeah!
Nie ma panowania. Dobra.
Panowanie nad...
Nie mów do mnie teraz.
Dobra, czyli tak, ogólnie ten skill test może być troszkę trudniejszy ze względu na fakt, że są tu śmigła, które będą nas po prostu prawdopodobnie rozwalać, niszczyć, hardkorowo po prostu, totalnie.
Tak. Są śmigiełka. Mogą się śmiglić. Mhm.
O.
Zapomniałem tutaj skręcić. Wcześniej spadłem.
Co tu chciałeś skręcić? Nie ma skręcania, typie.
No, nie titoj.
Jakbym ci powiedział, co chciałbym skręcić, to by był żółty dolar.
O! Ale na milimetry przejechałem.
O matko.
<laughs> Wspaniale.
Nie!
No.
Dobra, miałem się, że tak powiem, wjechać w to, ale nie wjechałem po prostu.
Kurde. Tak wyczaiłem moment, ale jednak nie wyczaiłem moment.
Joszelka, śmiało, śmiało, Joszelka, śmiało, Joszelka.
Poczekaj na mnie, Yoshella.
Wow, wow, nie!
Widzisz?
Na raz, na raz, na raz, na raz.
Popchnąłeś mnie tak idealnie, mnie popchnąłeś wtedy, kiedy chciałam jechać.
Ja chciałem cię wepchnąć tam.
O, pan Paweł.
No, popchnął mnie.
No co ja nie mogę?
<laughs>
<laughs> Ej, ja nie mogę po prostu w to wejść, nie? W sensie synchronizować się nie mogę, czekaj, puf.
To nie możesz wejść.
O. Dobra, złapałem.
Super.
<laughs> Ale ciężko, bo to tak szybko się kręci, wiesz, tak. W którym momencie jechać?
Jak chcesz na raz.
To takie powolne.
Muszę się cofnąć, bo tu się nie da.
Kurde. Aaaa!
Nie krzycz.
Dobra, jadę.
Wingardium, Levio. Co?
Dobra, Joszelka, ciśnij!
No serio?
No ała! Ja tu dopiero co wjechałam, dobrze, że
Dobra, na raz, na raz, na raz.
<laughs> Ale patrz, udało ci się.
spadłeś.
Joszelka, jesteś tam.
Nie lubię tego. Dobra, już lubię, bo przeszedłem.
Elegancko.
Ta u was z tego Pawła, no i przez niego spadłam. Musiał mnie popchnąć, bo bez tego to by nie dał rady, nie?
<laughs> Ja muszę popchnąć.
Masz małego
A nie wierzę.
Ej, ale to jest...
Nie wierzę w to, no!
pan to i co?
Puść mnie, puść mnie. No, dzięki.
Ej, ale to auto jest masakryczne po prostu.
<laughs>
Ono się nie nadaje do takiej jazdy.
Raz dostanie śmigłem, potem całą serię zbiera.
Ale to ci chodzi, idź pan!
O, o, o. <laughs> Dwie takie kostki jadą, ej. Ej, pomocy! Poczekaj.
Już się nie wydostaniesz z tego.
Co ty się nie wydostaniesz?
No pomóż mi!
<laughs> Co jest?
Ja nie mogę nic zrobić.
Joszelka, bo... Spróbuj do tyłu, albo ten, albo z ręcznego.
Nie mogę!
Czekaj, ja złapałem punkt, próbuję ci pomóc.
Pomogę ci.
O, dzięki.
Jadę z pomocą! O nie.
Się.
Ren, też potrzebujesz pomocy?
No nie, teraz ja potrzebuję pomocy.
Poczekaj, patrz, czekaj, no.
A nie wiedziałem, że to jest aż taki duży ten.
Czekaj, poczekaj.
Musisz mnie dobrze stuknąć, przyjacielu.
Czekaj w dupkę, prosto w bagażnik, Ren, poczekaj.
<laughs> Nie patrz Yoshi, nie patrz Yoshi.
Właśnie obserwuję.
Ej, no bez
Dobra.
Już czy jeszcze?
jaj, poczekaj, nie, spokojnie. Nie, bo ty się...
Potrzebujecie przemocy?
No poczekaj chwilę.
Nie wiedziałem, że tu jest taki duży stopień.
No bo jest, no.
<laughs> Joszelka też wróciła.
<laughs> Wszyscy będziemy sobie tu pomagać.
Nie mogę.
Nie mogę!
Ej, ale czekaj, bo myśmy punkt złapali, więc to nie ma problemu, my nie mamy ten, ale...
O, dziękuję Yoshella.
O, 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 o.
Juhu. Teraz mogę być znowu pierwszy.
Dobra, elegancko.
Teraz koniec przyjaźni, rywalizacja. Dopóki jestem pierwszy.
Co?
Paweł!
Aż spadłem z wrażenia.
<laughs>
Jak żeś drifta zrobił.
Nie, nie.
A, Ren spadła.
Dobra. Kumplujemy się dalej. Patrzcie tutaj.
Ej, w ogóle muszę wam powiedzieć, że kurczę, ej, ale to co teraz jedziemy, teraz znowu ten fragment, na tym małym aucie to
Ten zielony jest taki...
Przesuń się.
jest jakiś masakra. Co ty robisz?
Przesuń się.
Ten zielony kolor jest taki, po oczach daje mocno.
O.
Dobra, i tutaj trzeba będzie chyba to zrobić. Patrz. Pyk, Yoshelka przeleciana!
Co?
No, no nad nią, w sensie.
Ale tak teraz?
No ja cię kręcę. <laughs> Nie
No dobra, trochę do tyłu.
Bezpośrednio nad Yoshelką przeleciałem.
<laughs> Ej, spokojnie, co to jest?
mogę składać,
<laughs>
Co tam się dzieje? Co wy tam robicie?
Jeszcze nic.
Idę, wracam zobaczyć.
Jeszcze? A planujemy coś?
Patrz, patrz, patrz.
Co? Tyła?
Mały, ale wariat.
Powiem ci, że teraz to na co patrzę, w sensie to, co sobie dzisiaj zabrałam z pracy, to bardzo przypomina mi to, czym jadę. <laughs>
Aha, <laughs> a faktycznie. Dobra. Poczekałem na was, widzieliście?
Dobra, jestem pierwszy, rywalizacja.
Yoshelka, no!
Dobra, żartowałem.
Coś ty zrobił? Ja nie mogę, Yoshelka, poważnie.
Plujmy się.
Jaka psułka.
Wzięła, po prostu zaczęła się toczyć.
To ja? No toczę się jak chomik.
Tak.
<laughs> Co krzyczysz?
Paparen.
Chłopaki.
Dobra, przyjaźń, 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 bo jestem ostatni.
Pa.
Zapomnieliście o zasadach. Jestem ostatni, to przyjaźń.
Zasady są po to, żeby je łamać. Tak samo jak kręgosłupy molalne. O, Yoshelka poleciała. Ja cię kręcę!
Paweł chyba też.
Ja myślałem, że ja to przejadę jako jedyny, nie?
Siema.
No ale no chyba nie pykło do końca. Co ty chcesz, Ren?
Nie siema, nara.
Co ty robisz?
Ja? A ty?
No ja nic, ja tutaj jadę, o.
Kurde. Dobra, to ja poczekam.
Hop, hop, hop. O, dobra.
Serio, przeskoczyłem, co latać się
Yoshelka utknęłaś w
Co tam?
zachciało.
śmietniku, poważnie.
Ja się w śmietniku teraz bawię, patrz.
Ale ty nie możesz się zatrzymać, bo się nie ruszysz. Ty masz po prostu, masz małe autko.
Uspokój się, bo się nie... No i ty i twoje rady.
No ja...
Nie!
Weź jedź stąd.
Co za śmigło.
Paweł i jego rady.
Dupa.
Dupa zbita.
Chyba
Przez mamę na wywiadówce. Zapraszam bardzo serdecznie.
No. Co ty robisz?
The One wywiadówka.
Jedź tym maluchem.
próbuję cię zepchnąć.
Spadłem.
Bo ja cię zepchnę zaraz.
No, poproszę.
Tak?
Poczekajcie.
No.
I'm Batman.
No to czekaj. No przesuń dupę! Zresp się, bo się nie zrobisz.
Ale...
Dobra, zostawiam ci to autko.
Nie ma, zostawiam ci autko, idź pan stąd. Co jest, dupa?
Powiedziałam.
O, nie, dobra, dobra, patrz, daję radę, daję radę. Ale te śmieci są tragiczne.
No, a, złap, złap, złap. Dziękuję.
No. Dawaj, dawaj, dawaj!
O, śmieci, czuję się jak kurde w domu z tym autem teraz.
Chłopie.
No idealnie pasuje.
No.
Co?
<gasps> Ledwo złapałem punkt, znaczy ledwo tam w ten.
What? Nie no.
Czekaj, bo...
O.
Yoshelka, co wy tutaj z tego sumika wyrzucacie wszystkie zabawki?
Co jest grane? Jak mam tym To jest...
Jezu, zabawki są kartony.
Kartony pełne zabawek.
Jak tym przejechać po takim czymś w ogóle?
Ech.
No serio, i dacie radę, a ja nie dam?
Hop. Hop.
No, my za drugim.
Okej.
Och, come on.
Ja spadam coraz niżej tak naprawdę.
Ta opona ma za małe koła.
O nie, to jest jeszcze napęd na tył.
Nie, no to nie mogę zrobić na szybko.
Dobra, do widzenia. No ja dzisiaj to bym chciał na szybko.
Nie, czyli nie można wysiadać? Można czy nie można?
Nie.
Nie.
Wyłączyłeś?
Nie włączyłem.
Nie był taki miły.
Nie, tupa, tupa.
Bo jest bardzo pamiętliwym Pawełkiem.
Tupa! Yoshelka!
Ja ci pomogłam przecież.
Nie pomogła mi.
Dupa Yoshelka?
Pomogłam ci, żebyś...
Nie rozumiem.
Poczekaj, teraz trzeba tu wolniej to zrobić, żeby nie spaść. O,
Znowu w tym samym miejscu utknąłem.
o kurde!
Jeszcze weź powiedz, że to ja.
Tak, to wina Yoshelki jak zawsze.
Powiedz.
Ja...
8 lat mija, to wina Yoshelki.
Dlaczego żeś tego nie włączył?
Za drugim też mi nie wyszło po tych śmietnikach, ale za trzecim.
Jest! Pięknie, do 3 razy sztuka i zrobiłem. I teraz tak, ogólnie tutaj sobie ładnie poprzejeżdżam.
No co jest? Co jest? Śmieci, dzieci.
Dobra.
<laughs> Ty!
<laughs>
Nie, te śmieci są magiczne, naprawdę, bo problem jest w tym...
O Jezu.
Ale tu mogę przejechać przez środek chyba.
A, ty Berbercie.
To tutaj było gorsze.
Nie, nie mogę. Ej, nie mogę przejechać tędy.
Daj mi swój power, Berbercie.
Tędy?
Uważam, że to po śmieciach było gorsze.
Pa. O, dobra.
Ale mnie motywujecie.
No, motywuję cię i mówię ci, że dasz radę.
Dobra. <clears throat> Nie, to auto po prostu ma tak niskie zawieszenie. Jest po prostu tak kijowe, żeby przejechać przez niektóre miejsca.
No są takie miejscówki, że po prostu się nie i tyle.
No. W ogóle checkpointa teraz po drodze nie mam.
Jeśli chcecie kupić sobie takie auto,
Nie polecam.
to dajcie te pieniądze mi, wykorzystam je lepiej.
Dobra, czekaj, gdzieś tu śmigło lata znowu.
<laughs>
Fuch.
Ja bo się odbijam od tych wszystkich prętów, co tu są.
Fuch. Fuch! Wow! Wow! Ale miałem farta teraz, po prostu na milimetry dosłownie.
O ty farciarzu milimetrowy.
Dobrze, że się przyznajesz.
No.
Znaczy co?
Dobrze się przyznajesz, bo my mamy tutaj skilla tylko.
Czekaj, gdzie to się przecina? Tu się przecina, dobra. No, dawaj.
Wow, wow, wow.
Ciach.
Nie no, jedź, jedź.
Ciach.
Tak, tak.
Dobra, jest. Jest.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Aha.
Yeah, boy.
Ajajaj.
No, bez jaj po prostu. To jest jeszcze za wysokie dla tego auta. O, dobra. Wbiłem się. I teraz gdzie to się śmiga?
Najgorzej! Stój!
Tu. Śmig. Jest. Dobra.
Jadę. Jestem dobry.
Okej.
Masakra, mówię ci.
Dobra, teraz faktycznie zaczęło się trochę trudniej.
No nie!
Ej, bez jaj, poważnie.
Tam był checkpoint, czy go nie było? Był, dobra.
Ciach, ciach. Nie, czekaj, ciach. Ciach. Ciach.
Oczywiście, że był, pani Joszelko.
Dupa! W złym momencie wyjechałem.
Nie.
Ale bardzo notorycznie przyzywasz pewną część ciała.
Okej. Nie, bo po prostu jest dupcia tutaj.
Są lepsze.
O.
<laughs>
I to, ej,
Wow, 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 wow,
Bang, bang, bang.
bez jaj, to jedno śmigło muszę minąć 3 razy?
wow.
Raz, trzy razy!
Ajaj!
Nie!
Paweł, nie
Uuu, jak tu jest wąsko.
O.
oddychaj.
Tak, wstrzymaj się.
Fuch, fuch, fuch.
No.
Nie!
Fuch, fuch.
Fuch, fuch. Dobra, jest, przejechałem.
No fuch, fuch.
O nie, tutaj to śmigło tak się szybko kręci w pewnym momencie, że nie wiem, kiedy chcę przejechać.
No ja właśnie też nie. Miałem problem z tym. Dobra, czekaj, tu trzeba zrobić to lekko.
Dobra, raz dostałem już polepę w mordę.
No ale chłopie, ty musisz wyjechać mi z tego teraz.
Drugi dostałem, zaraz spadnę! <laughs> Spadłem.
Dobra, czekaj, muszę to zrobić tak.
Od nowa wszystko, super.
Nie! Nie!
Super, że wszystko od nowa muszę teraz.
Nie na ten boczek. Nie na ten
Dawaj, dawaj. Dobra, jest.
Nie na ten boczek. Przewróciłam się.
Jest punkt. O, w końcu.
Co ty zrobisz? O, nie, nie.
A teraz gdzie?
Teraz wszystko robię na skilla. Koniec. Z czekaniem.
Ej, co? Chyba tędy. Tu? Ej, faktycznie, dobra, okej.
Czy ty mówisz do mnie?
Nie no, właśnie myślę, gdzie mam jechać w ogóle. Którędy tu mam przejechać, żeby tam wjechać?
O ja.
Zatrzymaj się!
Powiem ci, że to z tym, gdzie miałeś tutaj na 3 razy tym
No.
O, złapałem skill test dziwnie.
śmigłem, to jest najgorsze.
No, było dość problematyczne. A teraz jeszcze mam większy problem,
Ja się checkpointa złapałem, nie rozumiem.
No też tak było.
bo nie wiem, jak tutaj tu wjechać, bo to auto ma tak niskie zawieszenie, jest tak malutkie.
Dobra, idealny timing, by dostać hita! Ze śmigła. Co ty w głowie masz?
No tutaj się muszę rozpędzić ewidentnie.
Kawałek śmigła.
Nie, tak bardzo się rozpędzić! Dobra, podejście numer 2567. Dobra, czekaj, może to jakoś tutaj.
Melduję, że na orbicie ziemskiej wszystko spoko.
O.
Jakby ktoś pytał. <laughs>
Dobra, jest. Okej, no i narzekałem, że były strasznie szerokie uliczki.
Do kogo ty tam mówisz?
No narzeka sam dla siebie.
A teraz są strasznie krótkie. Dobra, czekaj, pojadę na chyba może ten, tylko widzę doniczkę tutaj, więc nie wiem.
No nie, no.
Nie wiem, czy dam radę tędy przejechać.
To już jest embarrassing. Już muszę dalej? Mogę iść?
No nie, no tędy nie przejedziesz, chłopie. No nie, dobra, trzeba naokoło. Myślałem, że tam jest jakoś tam połączone, ale nie jest.
Tak, bo jestem taka malutka, że muszę się odwrócić.
Dobra, teraz skill test.
No właśnie, takie małe auto powinno wszędzie się zmieścić, ale widzicie, no jest problem z tym, że to jest małe auto.
Przejdę. Ono ma hamulce starte jak, nie wiem, jak trampki średniowiecznej babci.
O. Dobra.
<laughs> Ale fajnie, ale jest fajnie.
Tędy, tędy.
No
Czy wszystko ok?
Co?
nie, nie umiem.
Czekaj.
Nie wiem, w którym momencie mam zacząć jechać, żeby zdążyć.
Tu.
Ty masz, i tak masz lepiej niż ja tyłem tutaj.
Tu, dobra. A tu? Co? Dobra, miałem farta chyba znowu.
Ja matematycznie to obliczam teraz.
Ja nie mogę.
Tego się nie da.
Wszystko się da. Ja przejechałem, jestem dowodem na to, że się da.
Ło! <laughs>
Zaraz, zaraz będziesz mi tu przechodził to.
Jedno dałem, jedno dałem, jedno dałem. Jesteś dowodem?
Oho, oho.
Dowody z dowodem.
Nie!
Nie! No dlaczego?
Dobra.
Opanuj się, opanuj się wreszcie, przestań mnie dotykać.
Masakra. Tam trzeba się rozpędzić bardziej.
Też ja się staram. <laughs> Ja się postarałem i tutaj przejechałem tyłem nawet.
Nie mogę, dobra.
Tyłem to przejechałem, a ona sobie leci. Lotus.
Ja po prostu umiem latać.
Dobra, mam inny plan już.
Tego się nie spodziewałem po prostu, że to takie rzeczy będą.
Patrz, Yoshelka tędy, Yoshelka patrz. O, super.
O co chodzi?
Dobra.
Ja ci coś pokażę, ja ci coś pokażę.
Pokaż mi.
Dobra. Złapałem punkt, jest dobrze.
Ja ci tak pokażę, co ty na to?
Masakra.
Brzmi krócej.
Ej, to nie jest za szerokie na to auto?
Brzmi lepiej.
Dobra, jak matematyka mnie dziwi.
Ej, to jest mega szerokie.
Matematyka mnie boli.
Ja cię kręcę. <laughs>
No.
Ej, to jest mega szerokie, mega szerokie.
Popłakałam się, powiem ci.
Ja już dawno.
To auto nie ma takich szerokich kół, ludzie, przecież.
No serio, za blisko.
O.
Można oczopląsów dostać, a ja już mam jedne.
Dobra, popłakałam się, wystarczy mi.
O, dobra. Zrobi się teraz checkpoint tutaj. Jest! Dobra, mamy. Kurczę, ale to było mega po prostu.
Że już skończyłeś, czy co?
Aha. Nie, nie, jeszcze nie, ale...
No, to masz szczęście.
Ale miałem taki fragment, że myślałem, że musiał robić to 10 razy.
Uff.
No my tam robiliśmy 11, nie ma problemu. Kto sobie wiatraki wymyśli?
Ale Ren wpadł na genialny pomysł.
Warto znać genialnych
Genialny,
Okej.
ludzi jak mnie, takich jak mnie.
no. <laughs> Zgadzam się.
A to co to są? Wybuchowe beczki, czy co to ma być?
No i co wybuchasz? Ja wszystko słyszę.
A więc to tak.
No wybuchowe są.
No i...
Faktycznie. Fajne. Dobra.
Ten czerwony jest taki dziwnym kolorem trochę.
Meta. Dawaj, dobra, dawaj tyłem, no.
Yeah. A żebyś zjechał teraz.
Kupczy, kupczy tył.
Tak jest. I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa, do następnego.
Na razie.
Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. Zerknij również na playlisty. Ponad 200 gier, ponad 6000 filmów. Oczywiście, jak chcesz być na bieżąco, pamiętaj subik i łapka wsparcia.